Kolejny dzień, kolejna rozprawa, absolutnie nie zwalniamy tempa. Dziś jestem w Poznaniu, gdzie za kilkanaście minut w budynku sądu znajdującymi się za moimi plecami rozpocznie się rozprawa, w której reprezentujemy rodzinę zmarłego motocyklisty. Coraz lepsza pogoda powoduje niestety coraz większą liczbę wypadków z udziałem motocyklistów. Bardzo dużo spraw, która trafia do nas do kancelarii, są to sprawy bardzo ciężkich, a czasami śmiertelnych wypadków z udziałem motocyklistów. Takie sprawy nigdy nie należą do łatwych spraw. Pokrzywdzeni i ich rodziny bardzo często, niezależnie od tego, że muszą mierzyć się z traumą związaną z wypadkiem, przed sądem muszą się także mierzyć z powszechnie panującymi negatywnymi stereotypami dotyczącymi motocyklistów. Dlatego w takich sprawach tak bardzo ważny jest udział pełnomocnika w sprawie, aby wszystkie te nieprawidłowe okoliczności, zarzuty prostować i tłumaczyć. Jestem już po rozprawie. Dzisiaj udało się bardzo sprawnie przeprowadzić postępowanie karne i wyrok zapadł już na pierwszym terminie rozprawy, co jest bardzo dużym sukcesem. Sprawne negocjacje pomiędzy prokuraturą, pełnomocnikiem pokrzywdzonego a obrońcą doprowadziły do wypracowania wspólnego stanowiska co do dobrowolnego poddania się karze oskarżonego. Takie szybkie zakończenie sprawy w dobie coraz wolniej działających sądów jest z pewnością bardzo dużym sukcesem, a jednocześnie kolejnym argumentem za reprezentacją pokrzywdzonego przez profesjonalnego pełnomocnika na rozprawie. Jeżeli chciałbyś się dowiedzieć, jak działamy w takich sprawach, jak szybko uzyskać wyrok karny, skontaktuj się z kancelarią.